Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, nie jesteście już obcymi i przychodniami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. W Nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię. W Nim i wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Po całej ziemi ich głos się rozchodzi.
Po całej ziemi i głos się rozchodzi.
Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego wieszczanie poskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy przekazuje wiadomość.
Po całej ziemi i głos się rozchodzi.
Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, której by dźwięku nie usłyszano. I głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata.
Po całej ziemi i głos się rozchodzi.
Alleluja.
Alleluja, alleluja.
Ciebie, Boże, chwalimy, Ciebie, Panie, wysławiamy. Ciebie wychwala przesławny chór apostołów.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga.
Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których też nazwał apostołami: Szymona, którego nazwał Piotrem, i brata jego Andrzeja, Jakuba i Jana, Filipa i Bartłomieja, Mateusza i Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, i Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba, i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz wybrzeża Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, całą noc spędziłeś na modlitwie do Boga, aby się modlić. A o co się modliłeś? O apostołów. Tak. Przywołałeś nad ranem swoich uczniów i wybrałeś spośród nich 12, których nazwałeś apostołami. Bardzo ważna decyzja, poprzedzona całą nocną modlitwą. Co to dla nas znaczy, byśmy ważne decyzje poprzedzali długą modlitwą? Tak. To bywa, że mamy własny jakiś plan, wydaje nam się, że jest świetny, a potem do Ciebie przychodzimy, mówimy: Panie Jezu, pomóż nam go wykonać.
No tak, dziewczyny wybierają kandydata na męża. Potem mówią, Panie Jezu, żeby był dobrym mężem. A ja mówię, a czy modliłaś się o tego dobrego męża? Tak. I wiecie, że już nawet młodzieży, bardzo młody. Mówię dziewczynom, módlcie się o dobrego męża. Chłopcom o dobrą żonę. Tak byśmy, Panie Jezu, wszystkie nasze ważne decyzje poprzedzali długą, długą modlitwą. No i tak ktoś powie, no a jednak wybrałeś Judasza. I to jest tajemnica. I to jest tajemnica, której my po ludzku nie potrafimy zrozumieć. Przecież ty wiedziałeś, musiałeś wiedzieć, jakim on był. A dlaczego go też powołałeś, tego nie wiemy. I tu mamy tajemnicę wolności, ludzkiej wolności. Ty masz, Panie Jezu, zaufanie, ale obdarowałeś nas wraz z Ojcem i Duchem Świętym wolnością. I dlatego trzeba się modlić, byśmy potrafili dobrze z tą wolnością się obchodzić. Bo to, że coś możemy, to wcale nie znaczy, że tobie się podoba. Jesteśmy świadkami tego, ludzie cieszą się wolnością, ale zamieniają wolność na swobodę. Coś się tu pomyli, ludzie. Wolność to nie jest swoboda. Wolność to jest wysiłek. To jest duży wysiłek. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy, że jesteśmy współobywatelami świętych. Nie jesteśmy sami. To znaczy, że mamy świętych. Jesteśmy współobywatelami. I mamy takich właśnie świętych, apostołów, którzy nie zakończyli swojej działalności, ale dalej, dalej towarzyszą nam swoją modlitwą. Tak i nasi drodzy apostołowie Szymonie i Judo Tadeuszu. Tak, prosimy, wstawiajcie się za nami. Słyszeliśmy, że Juda Tadeusz wzywany jest jako orędownik w sprawach beznadziejnych, szczególnie trudnych sprawach. Tak, Judo Tadeuszu, pamiętaj o nas, Tobie ufamy.
Modlimy się za wstawiennictwem tych świętych apostołów, za tych wszystkich ludzi, którzy stoją wobec ważnej, trudnej decyzji, aby poprzedzali ją modlitwą, długą modlitwą, wytrwałą modlitwą. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem świętego Judy o łaskę zbawienia dla Stefanii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się, aby każdy chrześcijanin był jak apostołowie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za całą służbę zdrowia. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji odprawianej mszy świętej za zmarłego, nie wiem, <laughs> Antoniego Pieczki, Antoniego Bartoszka i wszystkich, któryśmy spotkali na naszej drodze. O zbawienie wieczne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o odrodzenie wiary w naszej ojczyźnie. Ciebie prosimy.
Módlmy się o uzdrowienie relacji w naszych rodzinach, w naszej ojczyźnie i pomiędzy narodami, a także módlmy się, aby dzieci i młodzież w naszych rodzinach rozumiały słowo wolność, pojęcie wolności i nigdy nie zamieniły jej na samowolę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Za wstawiennictwem świętych apostołów, świętego Szymona i Judy Tadeusza, prośmy o łaskę wierności naszym powołaniom. Ciebie prosimy.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla rządzących, aby ustalając prawa, mieli zawsze na uwadze prawo Boże i dobro całego społeczeństwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czyste cierpiące i za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, aby dobry Bóg był zawsze przy nas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji księdza Dawida o potrzebne łaski dla niego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas,
I o zdrowie dla Stanisława Braszczoka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.